Praca w stowarzyszeniu, czy w stowarzyszeniach, czy w tym wypadku Związku Polskie Okna i Drzwi dla firmy oczywiście jest istotne, bo to jest pewien element misji, jaką firma FAKRO posiada. Chcemy branżę integrować jako oczywiście lider branży, czyli firma, która jest dzisiaj największym producentem stolarki w Polsce. Mamy pewne wyzwania. Chcemy za sobą pociągać mniejsze firmy, chcemy dzielić się swoimi doświadczeniami. Temu służy związek.
Jest to wspaniałe miejsce na zgromadzenie ludzi z branży i podyskutowanie o codziennych problemach i o tym, jak możemy wspólnie pójść do przodu i się wzajemnie wspierać. O tym dzisiaj też tutaj była mowa.
Będziemy chyba w dalszym ciągu mówić o dalszym rozwoju, może rozwoju technologicznym. Myślę, że będziemy świętować sukces.